Dzień dobry, dzień dobry. Proszę Państwa, jesteśmy w Galerii Stary Ratusz Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Olsztynie. No, jesteśmy we troje. Brakuje jednej osoby, myślę, tutaj koło nas, dla której myślę też, że ta piosenka, która przed chwilą wybrzmiała, była ważna i też pewnie by się dobrze przy niej bawił. Prawda?
Oczywiście.
Ja może oddam teraz głos panu Zbigniewowi Piszczakowi, który jest troszeczkę spirytus movens dzisiejszego zamieszania. Niech on się tłumaczy, dlaczego tutaj jesteśmy.
Proszę Państwa, no, taka jest prawda, że w tamtym roku wymyśliłem sobie, że zrobimy cykl wystaw związanych z Aleksandrem Wołosem i my powspominamy tego znakomitego naszego kolegę i artystę. No już nie ma Aleksandra, ale wspomnienia po nim zostały i prace po nim zostały. Mianowicie w tym roku tak się ułożyło bardzo ładnie, zrobiliśmy trzy wystawy poświęcone naszemu Aleksandrowi Wołosowi. W sierpniu byliśmy w jego miejscowości rodzinnej, w Hołowni. Tam była wystawa, no nie taka duża jak tutaj, bo tam nie było takiej możliwości, ale pokazaliśmy jego pracę. Ale Państwo mogli zobaczyć właściwie już tak dużą, dużą twórczość miesiąc temu, ponieważ w Amfiladzie otworzyliśmy wystawę poświęconą głównie malarstwu, pasteli, no wszystkiemu tylko nie satyrze. I dlatego tutaj dzisiaj zebraliśmy się, żeby zobaczyć pół wieku satyry Aleksandra Wołosa. Można powiedzieć, że to jest lekcja historii, co jest dla nas nie tylko. Ja nie chcę się rozwodzić bardzo dużo na ten temat, ponieważ jest dużo innych ważniejszych osób, które mogliby coś powiedzieć na ten temat. Przy mnie stoi Lucjan Wołos i on naprawdę ładnie opowiada i dużo ładniej to robi. <laughs> Tak mi się wydaje.
Pana Aleksandra.
Tak, syn pana Aleksandra, to prawda nie umie rysować, ale umie opowiadać. Ale ja tylko jeszcze chcę powiedzieć, że wybierając tutaj rysunki, te prace na tą wystawę, dwie rzeczy mnie zaskoczyły troszeczkę, bo nie spotkałem się wcześniej z tym. Byłem wtedy jeszcze za młody. Otóż tutaj w gablocie przed Państwem są zeszyty, a w dwóch zeszytach mieszczą się Komiksowe takie historyjki. Ja myślałem, że on tego nie robi, a jednak jak przeglądaliśmy, to tam jest 150 wklejonych, wydrukowanych w gazecie historyjek typu podobnego jak Zbigniew Rejn rysował w Przekroju. Nie wiem, czy on się wtedy akurat tak sugerował, że też trzeba, bo gazeta poprosiła go o to, ale znowu 150, albo taka moda była, tak.
Taka moda była.
W każdym razie tam jest 150 historyjek obrazkowych. Ale tu widać tylko chyba dwie albo trzy, bo to akurat nie można kartek przekartkować. A druga rzecz, która też mi się tak no, bardzo podobała, tam będą takie prace wykorzystujące znaczki pocztowe. Też tego nie widziałem wcześniej, bo z reguły to się kojarzyło mi już późniejsza twórczość. A trzecia rzecz, którą chcieliśmy tu Państwu jeszcze pokazać, to dużą ilość linorytów, których właściwie no, nie możemy oglądać, bo tego się nie pokazuje tak często. A tu w tle mamy prawie 20 sztuk i jeszcze do tego matrycę do tych linorytów. I to też jest ciekawa robota, bo to jest ciężka praca. Ja się nie dziwię, że Aleksander zarzucił w pewnym momencie, bo powiedział, za długo to kosztuje. A nawiązując jeszcze do takiej ciężkiej pracy linorytów, w naszej historii w Amfiladzie pokazaliśmy drzeworyty. Też tam było kilka sztuk. Ale teraz oddaję głos dla Lucjana, proszę.
Proszę Państwa, Spirytus już najważniejsze rzeczy <laughs> dzisiaj powiedział, ale no nie omieszkam jeszcze tutaj podzielić się z Państwem kilkoma refleksjami. Gadać dużo nie będę, bo nie jestem zbyt gadatliwy, a poza tym, tak jak Zbyszek wspominał, miesiąc temu mieliśmy w Amfiladzie MOK-u bardzo dużą taką retrospektywną wystawę poświęconą Aleksandrowi. I tam właśnie te wszystkie elementy jego twórczości, najważniejsze, były umieszczone i była okazja, żeby to wszystko obejrzeć i też porozmawiać na temat jego życia i twórczości. A poza tym druga przyczyna jest taka, że no dzisiaj jest dwudziestolecie Galerii Stary Ratusz, więc to jest specjalna okazja, żeby świętować i tu pani Iwonka pewnie powie o tym fakcie dużo więcej, ale no, mi jest szczególnie przyjemnie, ponieważ on miał po otwarciu tej galerii miał pierwszą wystawę właśnie tutaj w Starym Ratuszu. A jeśli chodzi o takie wspomnieniowe sprawy, bo to na pewno warto czasami przypomnieć tak zwane prapoczątki, więc sięgając pamięcią przed dzisiejszym spotkaniem, Przypominam sobie tak a propos akurat tej dziedziny, którą się zajmował, bo wiecie Państwo, w większości z Państwa wiecie, że jego zainteresowania, jeśli chodzi o sferę plastyczną, były bardzo szerokie. Tutaj już też Zbyszek wspominał troszeczkę. I jeżeli chodzi o rysunek prasowy, karykaturę, satyrę, to jest to dziedzina szczególnie jemu bardzo bliska. I jeśli chodzi o te prapoczątki, jak ja to nazywam, to pierwsze kreski stawiał w swojej rodzinnej wsi węglem z ogniska, ołówkiem i gdzieś zdobytą akwarelą, ale to już w wieku kilkunastu lat. I co tam się znajdowało? Tam były pierwsze postacie, które karykatyrował, tak to teraz nazwijmy z perspektywy czasu, bo nie wszystkie były jeszcze tak udane, jak te, które można tutaj podziwiać. A były to najbliższe jemu osoby, czyli rodzice, a także krewni i znajomi, którzy tych rodziców odwiedzali. Aczkolwiek natrafiłem też na jego stare wspomnienia, w których może nie pochwalił się, bo nikt ich nie czytał, więc to chwalić się trzeba mieć przedtem, tak? A on tak jakby dla siebie zapisał, że z perspektywy czasu to nawet mu się te gęby spodobały. Czyli musiały być dosyć wiernie odtworzone. I teraz następny fakt już w życiu dorosłym, tu w Olsztynie, w Kortowie, bo też może nie wszyscy wiedzą, ale był naukowcem przede wszystkim, jeżeli chodzi o pracę zawodową. Już w pierwszych latach studenckich, a później jako już naukowiec z doktoratem, z habilitacją, bardzo czynnie udzielał się, jeżeli chodzi o tą sferę plastyczną, we wszystkich wydawnictwach dzisiejszego uniwersytetu, bo uczelnia zmieniała kilka razy nazwę na przestrzeni tych dziesiątków lat, ale pierwsze początki jego to są lata 50. i tam redagował pierwszą gazetę. Tu trzeba zauważyć, że był również dziennikarzem. No a jeśli współredagował gazetę Życie Kortowa, no to również ją ilustrował. I tam też znalazło się wiele postaci, które teraz w zakamarkach różnych naszych rodzinnych możemy sobie przeglądać. Zbyszek wspomniał, że tutaj dużo rzeczy się pojawiło, takich, których nigdzie dotąd nie było można zobaczyć. A jak wspomniano tutaj, bo pani Iwonka mówiła, że Brał udział w wielu wystawach krajowych i zagranicznych, ale mimo wszystko przy tej ilości dzieł, których mniejszych, większych, które stworzył, nie udało się wszystkiego przedstawić szerokiej gawiedzi. I teraz właśnie przy takich okazjach jak ta, co miała miesiąc temu w MOK-u i tutaj dzisiaj, wyciągamy na światło dzienne takie smaczki, których do tej pory nie można było zobaczyć. Jak się okazuje, bo ojciec dokonywał skrupulatnych obliczeń, to wszystkich dzieł maciupkich, malutkich i wielkoformatowych stworzył około 5000. Więc to, co tu możemy zobaczyć, to jest tylko malutki kwancik, tak? I teraz już tak na poważnie, po tej inicjacji w życiu Kortowa, jeszcze jedną rzecz, którą zawsze przypominam, bo to było dla niego bardzo ważny, był bardzo ważny wstęp do tak zwanej kariery artystycznej. To jest rok 55, kiedy narysował swój słynny portret Giordano Bruno. Wysłał może trochę dla jaj, a może coś przeczuwał, trudno to powiedzieć, ale akurat zdobył nagrodę w tygodniku Po prostu w 55 roku i to już się zaczęła jego bardzo bogata kariera, jeśli chodzi o wszelkie wydawnictwa, z których mamy tu właśnie wycinki, bo publikował we wszystkich praktycznie lokalnych gazetach. Ja nawet też pamiętam, bo z nim jako malutki karpik chodziłem do redakcji zanosić rysunki do opublikowania do naszej wsi, Panoramy Północy, do Gazety Olsztyńskiej przez wiele lat. I stąd się wzięła po długim namyśle ze Zbyszkiem, wymyśliliśmy właśnie tą nazwę Pół wieku satyry. Bo trzeba wiedzieć, że do momentu, kiedy zaistniał tutaj na wspomnianej wystawie w Starym Ratuszu, to przez ponad 50 lat zajmował się właśnie rysunkiem satyrycznym, karykaturą, co możemy tutaj w różnych technikach obejrzeć. No i już później to, jak to u każdego wielkiego artysty, to mamy udział właśnie w wielu wystawach krajowych, zagranicznych i wiele dziesiątków czy setek rozmaitych nagród.
z których był bardzo dumny i my do dzisiaj to przechowujemy w swoich zbiorach rodzinnych. Kończąc, chcę przypomnieć właśnie to, co powiedziałem na wernisażu w Amfiladzie miesiąc temu, że odniosłem wrażenie takie, że ten rok, chociaż nie był przez nikogo nazwany oficjalnie, ja tak odbieram osobiście jako rok Aleksandra Wołosa. Bo to, co Zbyszek tutaj wspomniał, już od początku roku konkurs na rysunek prasowy imienia Aleksandra Wołosa, to jest już szósta edycja. Była szósta edycja, przygotowujemy się do siódmej. To jest bardzo, bardzo fajny pomysł Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, naszego oddziału warmińsko-mazurskiego, ponieważ no, czasy się zmieniają i tak z perspektywy tych minionych lat, to ja widzę, że pomimo, że tematyka, podejście do takiego krytycznego spojrzenia na politykę, na życie społeczno-gospodarcze młodych i doświadczonych też artystów jest troszeczkę inne niż było za czasów Aleksandra Wołosa. Powiem, że dużo więcej było możliwości realizowania się w ogóle w prasie, ale była też w tamtych czasach była też prasa specjalistyczna, taka jak Karuzela, Szpilki, Przekrój i tam można było szlifować ten swój warsztat przez kilkadziesiąt lat. Teraz już tego nie ma. Jest dużo, dużo różnych artystów, którzy rysują w różnych czasopismach, ale najczęściej pod konkretne potrzeby, a nie, że jest to tematyka stricte satyryczna. Jednak się rozgadałem. A na zakończenie, bo mi się dzisiaj rano przypomniało zupełnie, jak chciałem właśnie Państwu powiedzieć, że jako maleństwo ojciec mnie zabierał do różnych redakcji, to pamiętam, niedaleko stąd była redakcja Panoramy Północy i ojciec zabrał mnie tam, zanieśliśmy rysunki, ale co najbardziej zapamiętałem, kilka dni wcześniej oglądałem Ogniomistrza Kalenia, to jest chyba z 1961 roku film, na którym jeden z żołnierzy popisywał się w knajpie zjadaniem szklanki I ja w tej redakcji w Panoramie Północy wzorem tego filmu zacząłem gryźć tą szklankę, co wzbudziło okropne przerażenie redaktorów, no i oczywiście ojca. Ale to takie wspomnienie, którym kończąc dziękuję bardzo jeszcze raz za zorganizowanie dzisiejszego spotkania i Stowarzyszeniu Dziennikarzy, jak wspomniałem, o kultywowanie pamięci o Aleksandrze Wołosie. Dziękuję bardzo.
I pan Czesław Małkowski niejednokrotnie otwierał wystawy Aleksandra Wołosa, albo przynajmniej pomagał otwierać, niejednokrotnie wspomagał go w wydawaniu różnych pozycji i teraz będzie musiał troszeczkę też powiedzieć.
Dwa zdania, powiem, zawsze jak otwierałem jakąś wystawę Aleksandra Wołosa, było otwierane wystawa Aleksandra Wielkiego. Miałem tą świadomość, co mówię, ponieważ dzisiaj okazuje się, że syn nawet musi powiedzieć, że ojciec był wielki. Jego wielkość dla mnie zawierała się w tym, że z wykształcenia naukowiec, autentyczny naukowiec, który przecież zrobił doktorat, habilitację, był profesorem biologii, gdy tymczasem w sposób zupełnie przypadkowy pewnie również polubił sztukę ilustracyjną. To, co tutaj widzimy, to jest fragment, ale ja bardzo cenię jego pastelowe prace. Przepiękne krajobrazy mazurskie. Wydaliśmy taką książkę przecież Krajobrazy mazurskie, czy wiele albumów innych, na przykład humor pastelowy, prawda, czy Łowy i łówki i inne. Tego było bardzo, bardzo wiele. Aleksander był wspaniałym człowiekiem. Na koniec powiem tak, 10 lat temu zmarł Aleksander. I wtedy był problem, gdzie go pochowano. Uważałem, że jego miejsce jest na Alei Zasłużonych, chociaż tam już nie było pochówków. Dzisiaj chcę podziękować publicznie panu prezydentowi Grzegorzowi, który wyraził zgodę na to, by tam został Aleksander pochowany, jest jego grób. I to uważam, że nasza Zbyszku wspólna taka piękna zasługa w tym, że Aleksander spoczął tu, na olsztyńskim cmentarzu, w godnym miejscu i dzisiaj możemy, każdy, kto chce, ja zawsze to robię, kwiaty położyć na jego grobie. Dziękuję bardzo.
Jeszcze tutaj mamy kolegę Jurka Pąkaka, który był uczniem Aleksandra.
Tak, proszę Państwa, miałem przyjemność znać Aleksandra jako młodego asystenta w katedrze biochemii na Wyższej Szkole Rolniczej jeszcze. Dzięki niemu zresztą tą biochemię zaliczyłem.
<laughs> Potem się bardzo zaprzyjaźniliśmy. Ale chciałbym Państwu zwrócić uwagę właśnie na te linoryty, ponieważ Aleksander wstąpił, z Aleksandrem miałem jeszcze wspólną przygodę. Razem mieliśmy wystawę w klubie plastyka studenckiego, Studencki Klub Plastykarzy w Kortowie. I wtedy była moda właśnie na te linoryty, początek lat 70. Ja mam z tamtego okresu zaproszenia, mam też chyba jego linoryt i innych kolegów, a ja jako człowiek z lasu starałem się wtedy korzenoplastyką. To tam był cały przekrój, chyba kilkanaście osób. I co charakterystyczne, ten klub w Kortowie zrzeszał i profesorów, i pracowników administracji, i studentów. Pokażcie mi dzisiaj, poza chyba chórem czy zespołem pieśni tancerza, żeby takie grupy, że tak powiem, interpokoleniowe występowały. Druga rzecz to publikacje. W dzisiejszych publikacjach naukowych to jest sama drętwota. Natomiast jak się sięgnie do biuletynu Akademii Rolniczo-Technicznej albo do pokonferencyjnych wydawnictw Instytutu Rybactwa Śródlądowego, w którym notabene pracował jego syn, specjalista rybactwa, to tam w tych pokonferencyjnych materiałach, w tych biuletynach jest pełno satyry, pełno humoru. Poważny artykuł naukowy, prawda, gdzieś tam wyceniany, a obok chichy, śmichy Aleksandra Wołosa, a czasem również jego syna Arkadiusza. Tak się przeplatały te rzeczy. Tam są również w tych wydawnictwach karykatury profesorów dawnych Wyższej Szkoły Rolniczej, Akademii Rolniczo-Technicznej. Większość rzeczywiście już, tak jak i Aleksander, odeszła. Ale pamiętam i z przyjemnością te stare szpargały przeglądam.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś miał wspominać? Proszę Państwa, teraz skończymy tą część, można powiedzieć, lekcji historycznej dotyczącej półwiecza satyry.